Rynek pierwotny czy wtórny? Jan od dłuższego czasu zastanawia się nad zakupem kolejnej nieruchomości. Przyjrzyjmy się, co zaważyło na jego wyborze. Rynek pierwotny. Zalety. Nowoczesne budownictwo, często wyposażone w najnowsze technologie i zgodne z aktualnymi standardami budowlanymi. Brak konieczności remontu. Nowe mieszkania są wolne od problemów związanych z wiekiem budynku, takich jak zużycie instalacji czy potrzeba generalnego remontu. Możliwość aranżacji wnętrz. Kupując mieszkanie na etapie budowy, Jan ma możliwość dostosowania układu pomieszczeń i wykończenia wewnątrz zgodnie ze swoimi preferencjami. Gwarancja deweloperska. Deweloperzy oferują gwarancję na swoje nieruchomości, co zapewnia dodatkowe bezpieczeństwo w przypadku usterek lub problemów technicznych. Wyższy wzrost wartości. Jest duże prawdopodobieństwo, że wartość nowych nieruchomości będzie rosła szybciej niż starszych budynków. Cena ofertowa mieszkań wzrosła na rynku pierwotnym o ponad 60%, a na rynku wtórnym około 50%. Wady. Długi czas oczekiwania na zakończenie budowy i odbiór lokalu. Konieczność wykończenia. Nowe mieszkania zazwyczaj wymagają dodatkowych nakładów na wykończenie wnętrz. Brak możliwości pełnej oceny, co może prowadzić do nieprzewidzianych problemów po zakończeniu budowy. Bliska odległość między budynkami, co negatywnie wpływa na naświetlenie mieszkań oraz prywatność. Lokalizacja. Często nowe osiedla budowane są na obrzeżach miast lub w dalszej odległości od centrum. Rynek wtórny. Zalety. Szybka dostępność. Mieszkania na rynku wtórnym są zazwyczaj dostępne od razu, co pozwala Janowi na szybkie przeprowadzenie się. Możliwość oceny stanu technicznego. Jan może dokładnie obejrzeć nieruchomość przed zakupem, ocenić jej stan techniczny i wyeliminować ryzyko ukrytych wad. Istniejące wykończenie. Mieszkania na rynku wtórnym często są już wykończone i wyposażone, co może znacząco obniżyć koszty początkowe związane z przeprowadzką. Rozwinięta infrastruktura. Starsze budynki często znajdują się w rozwiniętych dzielnicach z pełną infrastrukturą, taką jak sklepy, szkoły, komunikacja miejska. Lokalizacja. Często starsze osiedla są korzystniej położone. Większa odległość między budynkami. Natomiast wady. Starsze budownictwo. Nieruchomości na rynku wtórnym mogą mieć już swoje lata, co może wiązać się z koniecznością remontu lub modernizacji instalacji. Rękojmia sprzedającego. Choć sprzedający odpowiada za wady ukryte na mocy rękojmi, proces egzekwowania tych praw może być długotrwały i skomplikowany w porównaniu do gwarancji oferowanej przez dewelopera.
Potencjalne ukryte wady. Starsze budynki mogą mieć ukryte wady, które nie zawsze są widoczne podczas pierwszych oględzin, co może prowadzić do nieprzewidzianych kosztów napraw. Wyższe czynsze. Często starsze budynki wymagają większych nakładów modernizacyjnych, co przekłada się na wyższe czynsze administracyjne. Jan zdecydował się na rynek wtórny, ponieważ nie chce czekać na nowe mieszkanie. Wybierając gotową nieruchomość, oszczędza czas i może szybko wprowadzić się, rezygnując z najmu i przeznaczając zaoszczędzone środki na spłatę kredytu hipotecznego. Dodatkowo lokalizacja blisko centrum miasta i niższa cena na rynku wtórnym są dla niego kluczowe. Jednak decyzja Jana nie musi być Twoją. Na rynku pierwotnym czasami można znaleźć gotowe mieszkania, które nie sprzedały się z różnych powodów. Zdarzają się też inwestycje deweloperskie w centrum miast, ale najczęściej jednak są to pojedyncze budynki, a nie całe osiedla. Jeśli zastanawiasz się, czy lepiej szukać mieszkania samodzielnie, czy z pomocą biura nieruchomości, zapraszam za tydzień na kolejny odcinek. Subskrybuj nasz kanał i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach.